Czy miałeś takie momenty w życiu, że działo się coś, co wydawałoby się być trudnym albo czego nie chciałeś w danym momencie i potem po czasie okazało się, że było to coś genialnego, że gdyby Bóg tak nie zadziałał, to coś by strasznego się stało, coś by cię spotkało, nie wiem, wiecie, coś trudnego. Czy masz w sobie wdzięczność za to, że Bóg tak działa, czasami jakby wbrew tobie, że okoliczności układają się wbrew temu, co byś chciał? Czy wierzę w to, że wielu z nas tak miało w różnych sytuacjach i czy dzisiaj, mając takie doświadczenie, kiedy dzieje się coś trudnego, potrafisz już być wdzięczny od razu, myśląc o tym, że pewno dzieje się coś w tle ważniejszego, czego ja nie rozumiem i nie wiem. Ważna lekcja.